Z czym kojarzy się pani Rosja?
To Jezu, kochana. <laughs> Nie wiem z czym.
Z Leninem, z rewolucją.
To z czym kojarzy ci się Rosja?
Rosja mi się kojarzy głównie z metalem.
Z czym kojarzy się pani Rosja?
Z sąsiadami, ze strony wschodniej.
Z cerkwią.
Na pewno z cerkwią, z Moskwą, z ludowymi strojami i muzyką ludową typowo rosyjską. Tak, i z mrozem przede wszystkim.
Rosja? Moskwa? Z czym jeszcze? Putin?
Z czym kojarzy się wam Rosja?
Z Kremlem.
Może to zabrzmi śmiesznie, ale z wódką. <laughs> Z pałacem zimowym, z rewolucją październikową i z powstaniem dekabrystów i tyle.
Kto jest prezydentem Rosji?
Władimir Putin.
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 Matko. Matko. Obecnie? Dziewczyny, Putin.
Jelcyn.
Putin.
Putin.
Co najczęściej się jada w Rosji?
O Jezus. Ruskie pierogi. Wódkę. <laughs> Wódkę. Bez kitu, wódkę.
Żarkoje.
Nie wiem.
Jak to się nazywa? Takie kluski. Dobrze, przyjmijmy, że nie znamy.
Nie. Ojejku, chyba pierogi? Nie wiem.
Pierożki te ruskie pierogi. Wódka z żelatyną.
Czy uczyłyście się kiedyś?
Ja się uczyłam 3 lata w podstawówce.
Ja się nie uczyłam, ale chciałabym się nauczyć.
Umiecie coś powiedzieć?
Spasiba.
Da, da.
Czy uczyła się pani kiedyś rosyjskiego?
Uczyłam się przez 8 lat.
A umie pani coś powiedzieć?
No, nie bardzo. Nie pamiętam.
Czy uczyłeś się kiedyś rosyjskiego?
Tylko liczby.
A umiesz coś powiedzieć po rosyjsku?
Do хорошо спасибо, говорите по-русски.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Спасибо. Do свидания. Auf Wiedersehen.
Czy uczyła się pani kiedyś rosyjskiego?
Tak, ale jakoś mi nie podchodził. Wolałam hiszpański.
Aha. A umie pani coś powiedzieć po rosyjsku?
No to teraz tak na szybko.
No pagadi.
Tak, no pagadi.
Z tego, wilka zająca.
Nie wiem, w tym momencie może wiem, ale zaraz.
Które mają zjada.
No dokładnie, dokładnie tego nie było w planach.
Dobrze.
I stolica Rosji.
No to teraz Moskwa chyba, nie?
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy.